Mokre łapska T V. Mogę wtrącić. E, różnych, przy różnych dziedzinach życia y, spodziewałbym się zakwasów, ale nie po pracach akwarystycznych. Wczoraj zrobiłem ten e, restart y, dwustu i dzisiaj y, autentycznie posiadam takie coś jak zakwasy, ale nic to. E, moje F jeden. Minął y, tydzień od y, zakupu. No i robię taki drobny update, jak się te rybki mają. Słuchajcie, no odwrotnie do starego składu Peru Altum, z którego został tylko jeden, którego tutaj widać, ten największy. Dwa mniejsze są zakupione wczoraj. Czy one są Peru, czy one nie są Peru, trudno mi powiedzieć. Na pewno F jeden. Słuchajcie, te ryby mają się doskonale. Mają zupełnie inne zachowanie niż tamta trójka miała. Są bardzo, nie są wystraszone, są bardzo ufne. Proszę bardzo. Nie uciekają za każdym razem, jak się pojawię przy, przy akwarium. Mają się doskonale, rzucają się na jedzenie właściwie jakiegokolwiek nie wrzucę, aczkolwiek tą ochotką już nie ryzykuję. Żrą suche, żrą na przemian płatki. Co to? Tak. Żrą płatki i ten, ten dla dyskowców pokarm. Natomiast pojawił się inny problem. Jak już jak mówiłem, kiedy je przyniosłem, kiedy jeszcze siedziały w worku, wyczułem problem, jak będzie przebiegała adaptacja tych ryb w stosunku do obecności już starego bywalca akwarium. Proszę bardzo, tutaj się mój stary Peru Altum schował. I przewidziałem jak nic, o co, co się stało. Zaraz kiedy wypuściłem rybki z worka, po prostu okazało się, że stary skalar stał się, znaczy sta, stary bywalec okazał się być niemiłosiernie agresywny w stosunku do tych dwóch i tym samym załatwił sobie internowanie do głównego akwarium. Tak, ten rybka, na którą patrzymy, spędziła tydzień w, w głównym akwarium ze starymi skalarami i no, w jakimś sensie był to jakiś taki nieoczekiwany eksperyment, dlatego że nie mogłem pozwolić, żeby został z tymi dwoma młodymi, dlatego że mógłby na, naprawdę no, stworzył im tu piekło na ziemi. To nie było tak, że tam Był wredny, jak to skalary bywają. On po prostu metodycznie pływał za nimi, dziobał, rozrywał im płetwy. Trwało to jakieś, nie wiem, może z dziesięć godzin, zanim zdecydowałem się, że no nie, musi niestety zostać odizolowany. Po tygodniu w głównym baniaku z, ze starymi skalarami jakby się uspokoił. No wczoraj go tu wrzuciłem z racji restartu, no i wygląda na to, że chyba się ta trójka jakoś, jakoś dogadała. I tutaj pojawia się problem. Czasami jest tak, że mamy ryby, które teoretycznie powinny ze sobą współistnieć bez żadnego problemu. Natomiast często pojawiają się problemy, jeżeli mamy stary skład ryb w akwarium, takich właśnie ryb jak skalary, jakieś pielęgnice amazońskie, które teoretycznie nie są agresywne. Natomiast e, dodanie nowych ryb do akwarium często przypa-, przysparza e, nieco kłopotów i tutaj należy kombinować, jak by to zrobić, żeby ryby się za-, zaadaptowały i dogadały między sobą. Na szczęście wszystko poszło jak należy. Stary Peru, który się właśnie skitrał za roślinami, poradził sobie w głównym akwarium, chociaż yy, widać było, że yy, stare skalary nie były dla niego bardzo, bardzo agresywne, natomiast cały czas miał przypominane, gdzie jego miejsce i właściwie otrzymał róg akwarium i tam sobie siedział, wypływał tylko do żarcia, aczkolwiek nie wyszedł z tamtego akwarium jakiś poturbowany ani nic, więc no wiem, że wielkimi krokami zbliża się już czas wpuszczenia tych młodych zawodników do głównego, ale jeszcze po restarcie wolę tego nie robić, jeszcze chwileczkę je tutaj podtrzymam, niech podrosną, niech ja już mam pewność, że wszystko będzie w porządku. No i tyle update'u na temat F jeden, które naprawdę, naprawdę po tygodniu to jest wcześnie, ale nic złego się z nimi nie dzieje. Bardzo mi się podobają, podoba mi się ich zachowanie, podoba mi się ich wygląd, wyglądają na naprawdę, naprawdę zdrowe i, i, i wszystko powinno być w porządku, obym tylko ja nie popełniał jakichś durnych błędów. No i tyle by było. E, wracając do akwarium, wczoraj po restarcie ozelot wylądował już jako taki półżywy. Nie wiem, co z nim zrobię, chyba go wyrzucę, ale zawsze mam ten sam problem. E, szkoda mi zawsze wyrzucać rośliny, zawsze mam jakąś nadzieję, że jeszcze uda się to uratować. Wczoraj jeszcze jedna rzecz, taki nabytek, e, roślina kupiona w ogóle kompletnie bez ładu, składu ani planu. Po prostu zobaczyłem, spodobało mi się, pomyślałem, bierę. Wygląda to jak e, bakopa.
Aczkolwiek nią nie jest. I teraz, gdzie jest do cholery ta kartka, na której było napisane, co to jest za roślinka? Mówię tutaj konkretnie o tej w samym rogu, w tym koszyczku. Muszę się za nią zabrać za chwilę i wsadzić ją do substratu. Rotala rotundifolia. O! Także jak coś wygląda jak taka marna e, bakopa, to to nie jest bakopa, <laughs> tylko rotala. E, ciekawy jestem, czy da się z tego zrobić trawniczek. No nic już. Jeszcze przelecimy po... To jest nowy, stary i nowy. Niemniej mój stary Peru Altum e, naprawdę, kurczę, zaczyna, do, zaczyna dorastać i zaczyna wyglądem zapierać dech w piersiach. Jest, o proszę, nadal jest troszeczkę wredny, ale już nie, jest tylko wredny, natomiast już nie jest tak agresywny, jak był tydzień temu. Siema.